Witajcie kochani w kolejnym vlogu na naszym kanale. To będzie vlog z pakowania walizki Hani na kolonie i może coś jeszcze dogramy. Nie wiem, jaki będzie długi ten vlog. Tak jak już wspominałam, nie będzie vloga z pakowania walizki Gabrysi, ponieważ Gabrysia była nie w humorze i nie nagrała niestety. A poza tym już w niedzielę wraca. Wiem, że to nie jest czas na w ogóle pokazywanie vlogów z pakowania walizki na kolonie, bo <laughs> zaraz zaczyna się szkoła. No ale dziewczyny były w sumie w połowie sierpnia dopiero na koloniach, więc dlatego tak późno. Teraz to powinno być już back to school i w sumie mam jedną paczkę z Sinsaya z rzeczami do szkoły. No ale to chyba będzie jeszcze kolejny vlog. W każdym razie ten z pakowania walizki Hani na kolonie i coś tam jeszcze może dogramy. A my teraz jedziemy na imprezę do mojego brata, na pępkowe jego synka. No i tyle. Dobra, do miłego oglądania. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. Co tak cicho, Hania, siedzisz? I Filip? Hej! Filip był dzisiaj u fryzjera właśnie. O, też na ostatnią chwilę przed imprezą. Dzisiaj rano byliśmy, bo już miał takie długie włoski, ale coś ci się popsuła ta fryzura, Filip. Gdzie twój żel? <laughs> Nie ma. Musieliśmy wymienić już naszą lodówkę.
Ładna jest.
No, ładna. Taką wzięliśmy Samsunga w miarę zwykłą i trochę większą, bo tamtą mieliśmy 180, ta jest ponad chyba 2 metry, więc no i trzeba było trochę ją zapełnić, bo za wiele w niej jeszcze nie ma, więc byliśmy na zakupach. Poza tym Hania pojutrze jedzie na kolonię, więc też byliśmy kupić różne rzeczy. No i wydaliśmy chyba 340 coś złotych. Oczywiście zapomnieliśmy dać karty dużej rodziny, bo byliśmy w Carrefourze, więc za każde 50 zł jest chyba 5 zł zwrotu. No i <laughs> trudno. Znaczy zła jestem trochę i Robert też, no ale dobra. Co kupiliśmy mniej więcej będę pokazywać, bo nie wszystko.
Kanapkowy.
Serek kanapkowy, arbuz, serek pleśniowy, musztarda, bardzo dobra, polecamy tą musztardę.
Ja nie jadłam, bo nie lubię musztardy.
Deweleja kremowa. Tak jest.
Dla mnie, dla mnie.
Orzeszki to Hania, no ale no co, na kolonie weźmiesz takie pudło?
Tak. Ja zjem je wszystkie.
Tutaj Hania na drogę ma, o, jakiś nowy smak, mango, coś tam, karambola. No, na podróż. Dwa soki tutaj jeszcze, jabłko, limonka, malina i mango, co? Mango, pomarańcza. Arbuzik, ładny luzik, arbuzik. Zaraz zrobię tu bałagan.
Prawie w ogóle nie ma pes.
Mleko. O, zaraz trzeba do lodówki wstawić. Ja tu do pracy sobie wzięłam jogurt, truskawka, kiwi. I jeszcze jeden. Co to jest za smak? Marakuja, brzoskwinia. Hania sobie wybrała żel <laughs> Bubble tea, tak, z takimi kuleczkami kokosowy na kolonie. Szampony kupuję im małe zawsze. Mniej się opłaca, no ale wiadomo, mniej miejsca zajmują. No i my kupujemy akurat Head and Shoulders. Dwa takie frugo, jedno dla Hani, drugie dla Gabi. Nie wiem, jaki to jest smak.
Ja też nie.
<laughs> Ja sobie wzięłam jakieś nowe śledziki ze szparagami. Mniam, mniam.
Nie.
Mango. Mango, mango. Miller Milch. Kokosowe.
O, ja lubię.
Jezu, wszystko do lodówki. Potem pistacja, kokos chyba, tak?
Ja lubię.
Dobra, drugie frugo. Serki topione.
Topione.
I drugi szampon. Wow, a teraz druga torba, chyba same chipsy i słodycze, nie?
<laughs> Nie, jest tu ser wędzony.
A, owoce widzę, poczekaj. Dobra, to jest oddzielny zakup, bo w aptece Apap Extra, bo mnie wiecznie boli głowa, do pracy muszę sobie wziąć.
Jest tu ser wędzony.
I Hania chciała coś na ukąszenia, więc wzięliśmy, ale żeby ci nie gryzły komary. Ciasteczka Milka. Co tu tak szybko pokazać? Serek wędzony Hania chciała na kolonie, papryka, winogrona, nie wiem niestety ile kosztowały w Carrefourze, to te ceny tak są pokazane. Oreo dla wszystkich, dwie czekolady, biała i ta bąbelkowa jakaś, chipsy jabłkowe, łosoś, tak? Będziesz kanapkę jadła?
Tak, ile tu jest plasterków?
Z łososiem, białym serkiem, nie wiem, ale na kolonie jeszcze Hania chciała kanapkę taką, kiełki, rzodkiewki, ja bardzo lubię kiełki. Co tu mamy? Galaretki, 3, truskawkowa, lemoniada? Smak lemoniada, wow. Nie wiem już gdzie to kłaść. I brzoskwinia. Kto wybierał smaki? Tutaj jakieś pastella z tuńczykiem i pomidorami.
Ja trochę i trochę.
No i słodycze. Guma balonowa, mamby. Toś dziewczyny podzielą.
Nie tylko słodycze, to jest jeszcze ser.
Sel, nie, gouda to jest?
Kurde.
A ja wzięłam tylżycki. <laughs> To albo ja źle wzięłam, albo tata wziął drugi ser. O, jeszcze smak agrestowy.
No, ja tą wybrałam też. Znaczy nie wiem, bo nie jadłam jej, ale ja chcę.
Tak? Ja lubię bardzo te pasty, więc pasta z tuńczyka. O, trochę się zgniótł.
Trudno, ja i tak zjem.
Seven Daysy, taki, taki, jeden już wziął Filipek. Wzięłam sobie takie paluszki, mała paczuszka. Dawno nie jadłam z sezamem. Przypomnę sobie, jak smakują. Musik dla Filipka, kabanosiki, bumki.
Kabanosy!
Też, o, no mówiłam, że ja wzięłam też ser. Tak to jest, jak się robi razem zakupy i Robert idzie w swoją stronę, ja w swoją. Kabanosy, też drugie? Drugie kabanosy.
No drugie, bo jedne do domu, drugie dla mnie na kolonię.
Aha, takie ciasteczka emotki. Właśnie mówiłam, mała paczka paluszków znowu. Mała, bo ja całej nie zjadam i potem one, wiecie, wietrzeją. I teraz chrupki, zębole takie dla Filipka. Znaczy dla wszystkich, ale Filipkowi. Ciasteczka zwierzątka ty sobie wybrałaś, Hania, tak?
Tutaj, o, znowu zgniecione, świetnie.
Wszystko się zgniotło tutaj.
Dla Gabrysi ciska, ja nie wiem czy, ale ona lubi ostre, czy będą jej smakować.
No, to najostrzejsze będą.
Ciasteczka Leibniz Mini, to Hani koperkowe chipsy. To są jakieś oven baked, smak kurki w śmietanie czy coś takiego. Chipsów bierzemy więcej, ponieważ jak mamy koło siebie Biedronkę, w Biedronce ostatnio są straszne pustki, nie ma prawie nic, więc po prostu zrobiliśmy zapas słodyczy, chipsów. No a poza tym Hania na kolonie jedzie, więc też część zabiera. I sól z pieprzem ciosany. No i tu słodycze Bueno, KitKat, Oreo to chyba dla Hani. Serek taki jeszcze o w plasterkach. Tutaj też ciasteczka do podziału.
Ja to jest ser topiony w plasterkach.
Ja miałam ochotę na delicję, więc delicję. Kolejny 7 Days, mozzarella. I co jeszcze? Wzięłam sobie taki musik też do pracy. Nie wiem, kaktus, limonka, jabłko. Nie wiem, czy zjem, bo w sumie musów mało jem. Pasta jeszcze awokado, limonka. Może Gabrysi zasmakuje. No i dwie ostatnie rzeczy, KitKat i Snickers dla mnie. I to wszystko. No i 340 zł jakoś wyszło.
A, już.
Chyba za tyle zakupów przy tych cenach dzisiejszych to nie jest tragedia, ale...
Już, już. Ała!
Dobra, biorę się za robienie kolacji, bo
Ja też chcę kolację, bo jestem zgłodniały.
w sumie dzisiaj nic nie jadłam.
Cześć!
Koniec.
<laughs> Pakuję się na kolonię.
No, powiedz, która godzina? 23:40.
No.
A to dlatego, że tak pracuję teraz, jestem naprawdę zmęczona, bo wracam późno i wczoraj po pracy byliśmy na zakupach, dzisiaj i trochę spakowałam jeszcze i dzisiaj po pracy też przyjechałam i cały czas pakuję.
<laughs>
Także tak, godzina jest późna, miałam Hani zrobić całą głowę warkoczyków, no niestety ma tylko tyle.
No, jest chyba 7.
Może 7, ale najwyżej jak przyjedzie, to jej zrobię. No i bierze walizkę Gabrysi dużą, bo Gabrysia, tak, większa, bo o, tu mamy drugą, tą mniejszą.
To jest większa. No, ale...
Bo Gabrysia jedzie na kolonię nie tak daleko i poza tym nie potrzebuje tyle ubrań, w razie czego można jej dowieźć, więc Hania bierze, bo jedzie na 12 dni Hania aż.
Nie to... Ale to wpada.
No i tak, tu jest w miarę naszykowane i Haniulcia, o, jeszcze stąd trzeba wyjąć wszystko, Hania.
Nie mam jak dojść.
Bo najpierw bluzy. Dobra, kosmetyczka. O Jezu!
Normalnie bo 50 kilo.
No ci pomogę troszkę.
Kapelusz!
O właśnie, ja tak wczoraj naszykowałam, a jeszcze o, nie popakowałam.
A, to są... A, będziesz musiała mi dopasować. Może
Kostiumy muszę schować do jakiejś torebeczki. Dobre są takie woreczki strunowe, ale no można też w zwykłą reklamówkę po prostu. To kostiumy pakujemy.
Okej.
Takie trzy Hania ma. Ja będę <laughs> mówić, może ty?
<laughs> Mam trzy kostiumy.
To jest jeden.
Jeden,
Mhm. Wszystkie dwuczęściowe, nie? Bo wygodniej.
drugi i trzeci.
Tak. Dobra, no to schowamy je, kurczę, same duże tutaj mam już te woreczki strunowe. Chyba tak, duże albo małe. Więc może do tej torebeczki schowaj po prostu te kostiumy.
Ała. Uderzyłem się o kółko.
No to bluzy, Hania.
Trudno.
Nie będziemy rozkładać. Ja wiem, że niektórzy pokazują, rozkładają i tak dalej, ale wybaczcie, już jest późno.
Już za długo potrwa.
Tak, no wiesz, Hania, te bluzy kładź. Tutaj jest taka tie-dye i taka w moro rozpinana.
Jest tie-dye, a to nie jest taki coś tam. <laughs> To tu może być?
A nie wiem, jakaś taka... Tak, może być, no. Teraz, no, cienkie takie, tak.
Następnie cienkie.
Te są cieńsze i krótkie, do tej mamy spodenki nawet. Tylko tak ładnie, żeby się tam...
A tutaj też mieliśmy.
Też są, ale już nie wzięłam ich.
Nie brałaś, dobrze. Trudno.
Ups. Pomagam trochę Hani. Ja lubię, jak jest wszystko równiutko. To jest taka przez głowę.
Lubię ją.
I taka z myszką krótka. Też przez głowę.
Lubię ją. <laughs> Też ją lubię.
Tu czy tu wolisz jeszcze? No, może być tu. To tam kurtkę się włoży.
Może być tu. Albo no dobrze. <laughs>
I kurtka przeciwdeszczowa.
Jak to ty to złożyłeś?
Cieniutka. Dobra, poprawię. Długie spodnie chyba, nie?
Drugie spodnie? Dobrze.
Tutaj masz długie spodenki.
To daj mnie. <laughs> Mam getry i getry. <laughs>
Tak, właśnie, może najpierw przełożymy getry. Też chyba jest tego za dużo. Ile tych bluz w ogóle masz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i kurtka. I długie spodnie, tak? Jedne takie getry ala jeansowe. Ile par? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
7. Nie. 8. 8.
I jedne takie jeansy.
Najpierw to, czy najpierw...
Mom jeans?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Te. Możesz te. No nie wiem, tu sobie na te bluzy połóż, albo tam. Okej. I co dalej?
3 bluzki z długim rękawem.
Właśnie, nie wiem, czy się przydadzą, bo raczej krótki rękaw i bluza, nie?
No.
No właśnie, ale jakby było bardzo zimno.
Dlatego tylko 3.
Tak. <laughs> Dlatego tylko trzy. Najwyżej będziesz nosić po 3 dni.
O, błyszczący. Nie wiedziałam, że mam taką nową.
No. Takie, wszystkie gładkie są akurat.
Tu?
Może być, no.
Zimno, bo jak patrzyłem na ten, to...
Tatuś mówi, że będzie zimno. Super.
No widzisz, to jest moje szczęście.
To może ja mam ciepłą kurtkę jej dopakować.
Nie, przestań.
Ty mnie słychałaś, czy Ja ci mówię, że nie będzie zimno.
A, nie będzie.
A.
No ja usłyszałam, że będzie, no.
Ja też.
Widzisz, Hania też tak usłyszała. Dalej mamy... O, ręczniki może, co?
Czwarty teraz? Będę się weźmiesz ten taki duży?
Tutaj w tą dziurę, <laughs> w tą lukę. No, dawaj ręczniki.
No może... Oj. <laughs> Rozłożyłam niechcący. Może najpierw ten duży.
Mhm. Ręcznik na plażę. Tak, ręcznik do kąpieli. Mhm. Taki zapasowy ręcznik, no bo 12 dni to wiecie, jak nie wysuszy ręcznika, to może być mokry i malutki do buzi. No i na to położymy spodnie. Dobra, tu są Hania getry 3/4, getry, spodenki 3/4, ale chyba też jakieś odłożymy. Nie wiem, białe na festiwal kolorów.
Białe, tak, białe zostaw.
Dobra. O, moje stópki. Dobra. No nie wiem, może czarne, różowe, może coś odłożymy? Dobra, niech będzie. Do tych granatowych na przykład możesz bluzeczkę jakąś błękitną, będzie fajnie wyglądać.
No.
To takie getry białe, granatowe, warbuzy, to jakieś Wonder Woman, czarne i różowe takie spodenki to są, nie getry.
A to co, czarne? O, wow. Czarne? A, okej.
Pakuj.
Pakuję.
Pakuj się do miski, to chyba. No. No i co?
Sukienki, 3.
Dwie. Dwie, a to jest bluzka ta niby do zniszczenia, co się będziecie bawić w projektantów mody.
Dwie. A, okej.
Tam było napisane, żeby wziąć jakąś starą, za małą, zniszczoną i tak dalej, więc taka bluzeczka.
Bo że ja nie umiem obsługiwać kamery, to bym nagrała, co tam się dzieje.
Tu albo tu. Ej, a jak wy będziecie to robić? Nożyczki wam będą potrzebne.
A może oni dadzą?
Przecież. No może. Mazaki w każdym razie musiała Hania wziąć.
A to co my tam będziemy coś wycinać?
No, koszulkę może będziecie ciąć?
<laughs> Zrobię sobie top.
Dobra, możesz sobie zrobić top, jak się zmieścisz w tą koszulkę.
Dobrze. Tu?
Nie, to tą koszulkę weźmiemy na koszulki.
Dobrze, to masz tą koszulkę, co weź na koszulkę.
O, albo tutaj, o.
Żebym ja nie zapomniała, że to ta.
No właśnie.
<laughs> Różowa.
I dwie sukienki.
Tu?
Taka tropikalna i druga też taka tie-dye.
Może być tu?
Może być, tak, tak, świetne miejsce, Hania.
Może być tu? No, ja się znam. <laughs>
Dobra, no i tych koszulek jest za dużo, to trzeba zrobić selekcję. No i spodenki krótkie, w sumie może ich tyle być.
Okej.
No, takie jedne jeansowe, dużo dresowych, tropikalnych, też takie ala jeansowe do tej bluzy, no i takie zielone i śmieci na podłodze.
Okej. <laughs> To jest...
Granatowe, o. No, dobra, no to pakuj spodnie, na pewno wszystkie możesz tu zapakować na sukienki.
Takie <laughs> ciężkie jest. Oj.
Mieści się.
Ten? To może w drugą stronę będzie lepiej.
Trzeba. Ci pomogę.
Mam teraz jedną rękę.
Iduncio był u fryzjera. Tak. <laughs> Każe się głaskać.
Bo to jest powietrze.
Nie, nie ma już, no.
Nie puści.
Tak, majteczki. Tutaj włożymy. Ja cię pakuję zamiast ty się pakować.
No bo <laughs> ja mam teraz tylko jedną rękę.
No przestań go głaskać teraz. I skarpetki. Ale przypuszczam, że w skarpetkach nie będziesz chodzić aż tylu, bo jak klapki to nie skarpetki. Dobra. Piżamki. No ty musisz chyba sobie obejrzeć, jak to nagrywają pakowanie walizki.
Oj. Nie, co?
Bo ja za ciebie wszystko gadam. No właśnie. Rękawki złóż najpierw.
<laughs> Iduś, nie pchaj głowy.
Iduś ci przeszkadza. Pakujesz się, Iduś, do walizki?
No, może jeszcze się znajdzie miejsce.
Co? Słodziaku mały, ty słodziaku, tu sobie połóż. Oki, co? Zostały bluzki, buty, kosmetyczka.
Których jest za dużo. Za dużo.
Kostiumy kąpielowe weź i też je w dziurę tu wpakuj.
Dobrze?
Dobrze, jak tak chcesz.
Mieści się, patrz, <laughs> idealnie.
Ale się przygląda Iduncio. Też chcesz jechać, tak?
Pomaga nam.
Też chcesz jechać?
On chce nam pomóc.
Tak. Mój malutki słodziaczek. Dobra, robimy przegląd tych bluzek, bo ich jest zdecydowanie połowa za dużo.
Ma milion bluzek.
No, trochę więcej niż dni. Ale zależy, co będziesz chciała założyć, nie? Na co będziesz miała humorek. I tak odłożyliśmy trochę, o.
Bluzek.
Tutaj tyle. O, takie ładne. Pomóc ci, czy dasz radę?
Dobra.
Tu? Tak. No i po drugiej stronie. Co tam, Iduncio, ty tak Hani pilnujesz, co? Czekaj, może to jakoś przełożymy jeszcze.
<laughs> Ała!
Hello, jeszcze buty i kosmetyczka i kapelusz z czapką.
Czekaj, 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 ja to się znam.
Buty, Hania. Powiedz, jakie zabierasz buty. Iduncio.
No <laughs> Iduś, nie pozwalasz mi, on nie chce, żebym wyjeżdżała.
Co on tu ma takie? Krostki już ma jakieś.
Te mogą być najpierw jak tak?
No, da radę takie włożyć? To są świecące klapki. No, może być.
Świecące nie działa. Ała!
Bo to tu się naciska, napięte.
Bo to tu.
Napięte.
No wiem, że napięte, chciałam nacisnąć.
Dobra, to tak do chodzenia po prostu, nie? Tam po środku czy coś.
Może do jakiejś reklamówki?
Wszystko do jednej, tutaj.
To daj mi.
Wszystkie buty do jednej. Dobra, ja powiem, bo ty za czym to tam minie. Takie klapencje jeszcze fajne z muszelkami. Też do chodzenia. Piękne są, nie?
Tak, to już skoro już o nich powiedziałaś.
Te też do chodzenia albo pod prysznic te, tak? Miały być te. W takim razie.
Nie, nie te. Te czarne miały być.
No, to ile tych klapek? No nie, nie, nie. Za dużo. W tych będziesz chodzić po plaży. Na pewno pod prysznic to nie, no takie.
No nie. No dobrze.
No ewentualnie jak ci wyschną po prysznicu, no to możesz sobie też w nich chodzić, no. Nie idą cię? Tak?
Hmm?
No i w sandałkach jedziesz.
Dobrze.
I jeszcze trampki.
Czekaj, bo to nie w tą stronę włożę. Lepiej będzie
Pomogę ci. Ale jeszcze adidasy tam, o. Adidasy takie na deszcz.
Ale...
Nie daję żadnych białych, bo wiem, jakie one wrócą po koloniach. Więc daję takie buty już przywrócone, z lekka zniszczone, których nie jest szkoda po prostu.
Ej.
No i tyle. I zaraz kosmetyczka jeszcze, przytulanka.
Gdzie? Tu też te buty?
Tak, ja ci pomogę. To jeszcze Hania.
Nerkę już to sobie... <laughs> Chusteczki suche.
Mhm.
Nące one są. <laughs>
Jakby co, to żel antybakteryjny będziesz sobie przekładać.
Dobrze.
Albo mokre chusteczki.
Tu mam kosmetyczkę. Zapomniałam, co tam... A, chyba wiem, co tam mam. Mam tam...
Kosmetyki.
<laughs> Nie. Mam tu gumki. O, jaki fajny woreczek. Nawet nie wiedziałam.
O, patrz, tu jest ten.
No. Tu mogłaś mi włożyć ten.
Kieszonka jeszcze w tej kosmetyczce. Albo tu, do tej bocznej. O, tu są takie kieszonki fajne.
No o.
W Rossmannie ta kosmetyczka z Rossmanna. Tu ma takie boczne kieszonki fajne i tu jeszcze zapinane.
Nawet mi nie da się wysłowić.
No dobra, mów.
Ja mam tutaj dezodorant, żel pod prysznic, bubble tea,
No to wyjmij. O, dobra. Żebyś wszystko pokazała.
krem do opalania, mgiełkę,
Pachnącą mgiełkę.
pastę śmierdzącą mam, wiesz?
Tak?
<laughs>
No dobra, no takie zamiast perfum.
Fioletową odżywkę, no nie wiedziałam, że taka istnieje. Ona w środku też jest fioletowa.
Nie.
Szkoda, ale ładne ma opakowanie.
Szampon, szczoteczka i po ukąszeniu coś.
Szczoteczkę i coś tam po ukąszeniu.
Pakuj z powrotem.
<laughs> Niestety.
Pamiętaj, że jak ci by się urwało, to do torebeczki najpierw.
Dobrze.
Dam ci takie torebeczki śniadaniowe. No dobra, kosmetyczka pojemna, nie?
No.
A pasta?
Aj. <laughs> Pasty nie miałam.
Dobra. Dobra, ja już tu powiem, że ma jeszcze Hania czapkę i kapelusik. Nie wiem, gdzie to schowamy. Zgniecie się przecież ten kapelusz w tej walizce. Aha.
Ej, moje ucho.
A i w tle moja sterta prasowania, ale poukładana chociaż.
Będę w nim jechać.
Tak?
Będę w nim jechać, tak.
No gdzie w autokarze ci potrzebne? Dobra, no.
No bo się do walizki nie zmieści.
Duncio teraz pilnuje plecaka tutaj. No, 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 no. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Co? A.
Chowamy to.
<laughs> Raz, dwa, raz, dwa.
Tutaj jest miejsce.
Tu się zmieści.
No musi.
W którą stronę? Tu? Tu. I teraz tak, bo ja mam tutaj kilka tych. Jak będą zgnieć, to trudno.
Iduś słodziak.
Już jadłam takie płaszczone. Ej, Iduś.
Mhm.
<laughs> To nie dla ciebie, przykro mi. Nie wiem, <laughs> które wziąć na podróż. Którego?
Dobra, to się będziesz zaraz zastanawiać. Pakujemy, tak?
Tak.
Ciasteczka, dobra.
Na podróż.
Okej, no to do tego plecaka musisz na podróż chować rzeczy.
Dobra. Iduś, odsuń się.
Nie wiem, gdzie te Seven Daysy tu pomieścimy. Wielka walizka, a jednak czegoś jest za dużo.
No, ale do tamtej to byśmy...
No nie, nie za dużo. Po prostu ten kapelusz <laughs> zajmuje dużo miejsca i nie wiem, jak go upchnąć.
Iduś, to nie dla ciebie. Przepraszam, ale <laughs> nie zjesz tego.
Ale naprawdę, ja już też mówiłam, że lepiej wziąć większą walizkę, żeby dziecko na spokojnie się potem spakowało z powrotem, nie?
No.
Niż upychało. Przypomniało ci się, jak w zeszłym roku upychałyście z koleżanką. No właśnie.
Jak koleżance się walizka nie chciała, to my siadaliśmy na tej walizce i zamknąć się nie chciała.
No właśnie, więc po co taki problem? Lepiej wziąć większą.
No.
Wtedy też nie ma problemu <laughs> ze spakowaniem rzeczy.
Tamtej to ja teraz by się to nawet nie upchnęło.
No, malutka jest.
Ten kapelusz to by był teraz nie.
W ogóle trzeba ją sprzedać i kupić Gabrysi. To jest Gabrysi, ale kupić też drugą tobie.
Mi.
Mhm.
No właśnie, mi, bo Gabrysia to ma, <laughs> więc mi trzeba kupić.
Tak, tak, tak.
Mi!
Dobra. Iduś myśli, że dla niego masz tu jedzenie.
No przykro mi, to nie dla ciebie, tak mi przykro.
Dobra, pakujemy i potem już nie będziemy pokazywać, bo ja to pokazywałam, jak wam pokazywałam zakupy, jakie zrobiliśmy w Carrefourze. Same słodycze, tak? No i kanapki dostaniesz na drogę dwie.
Dostanę.
A i jeszcze Hania bierze ten, butelkę Daffy. I butelka Daffy też musi tu być, no to jutro dopakujemy.
Tak? Ej, <laughs> jak szuka, przykro mi, to nie ma nic dla ciebie, nie ma.
Ojejku. Zaraz ci coś pańcio da, paróweczkę jakąś, tak?
Poróweczkę dostaniesz, no.
No.
To szczęśliwy wtedy będziesz? Tak? Szczęśliwy?
<laughs>
To ja muszę mieć tu, jak mi to się roztopi, to nie będzie tak fajnie.
Dobra. Okej. Dobra, tak więc tu jest jedzonko, tu jeszcze portfelik, chusteczki mokre, suche.
Kasa. Tu?
Mhm. Będzie telefon, ładowarka, wiadomo.
Powerbank jeszcze tutaj.
Powerbank, reklamówka na jakieś tam śmieci. I tu są jeszcze te torebeczki śniadaniowe też na jakieś śmieci, na coś tam. Jakby ci się żel rozlał czy coś, też możesz do takiej torebeczki schować, zawiązać. Tak? No i tutaj parę słodyczy, orzeszki, mamba, jakieś picie, jakieś <laughs> poupychane, wszystko to sobie rozpakujesz.
Sanitizer dla jedno małe, drugi duży.
Nie wiem, czy będziesz walizkę rozpakowywać tam w szafę? Rozpakowujesz sobie, tak?
No zawsze rozpakowuję.
No i przytulanka. A, i tu jeszcze do plecaczka tego placek.
To jest placek. Placuś. To jest mój królik.
Podusia do tego. No i walizka ma taką przywieszkę oczywiście z danymi, tylko Hania ma inną.
A ja mogę sobie pójść po maskę do spania, bo do kompletu tego.
A chcesz brać maskę do spania?
Nie. <laughs>
Będziesz spała na tych koloniach. No i dobra, to wszystko. Zamykamy walizkę. Jutro jeszcze jakieś dopakować, tak? Kanapki, serki.
Tak? Ale to nie do walizki, to tu.
Co jeszcze mówiliśmy? Tak, ale tu coś jeszcze mieliśmy dopakować i nie pamiętam.
Co?
Właśnie nie pamiętam co.
Ja też nie <laughs> pamiętam. Bo ja nie wiem.
Powiedziałam, że jutro. I nie pamiętam. Dobra, koniec. Dobranoc, godzina 12:30. A ja jutro na 10 do pracy.
Ja nie jestem śpiąca.
A Hania jedzie?
O której? 8 ileś? Czy 8?
Na 8:30 masz zbiórkę. Dobra.
Gdzie to jest? Długo tam się jedzie na tą zbiórkę?
To na razie. Pożegnaj się.
Pa!
A my znowu jedziemy na wieś. Tym razem w niepełnym składzie, bo brakuje Hani. Hania jest na koloniach. Tam jedzie Idusiek. Jedziemy na długi weekend. Dzień dobry, hamowanie awaryjne.
No co, jedziesz, nie jedziesz?
Na długi weekend wracamy w poniedziałek, ale w poniedziałek muszę też pomóc Gabrysi się spakować na obóz, bo ona jedzie we wtorek już na obóz. No i tak, więc trochę nie będzie dziewczyn, zostanie nam Filipek. A póki co jedziemy sobie trochę odpocząć, chociaż pogoda ma być średnia, no ale i tak, i tak wypoczniemy. A w ogóle to mija mi pierwsze 2 tygodnie w pracy mi minęły i nadal nie wiem, o co tam chodzi, nie ogarniam, ale może kiedyś będzie dobrze. Ale jest fajnie w każdym razie, więc dam radę. Bo jak nie ja, to kto, nie, kochanie?
No.
Tak, tak. <laughs>